Moi drodzy, nakręcona afera. Pobiliście się tam w komentarzach. Jedni mnie pocisnęli, drudzy mnie pochwalili. Tam między sobą żeście se jeszcze pstryczki w nos dawali. A wszystko w temacie bezalkoholowego wesela i spożywania na nim alkoholu. No moi drodzy, jak widzicie, temat jest mega napięty i gorący, no ale możemy tutaj rozróżnić dwie szkoły. Jedna mówiąca o tym, że to właśnie para młoda, to jest ich wesele, to oni mają się czuć tam fajnie, że to jest ich najważniejszy dzień w życiu, no to mają zrobić tak, jak oni chcą i kropka. No i ja się też oczywiście z tym zgadzam, no. Ktoś do mnie przychodzi, ja jestem tu gospodarzem, no to halo. Albo akceptujesz moje warunki, albo paszą mnie stąd. Niby tak. Ale, no bo druga szkoła oparta na zasadach staropolskiej gościnności mówi, że skoro ty jesteś gospodarzem, to twoi goście, czy to u ciebie w domu, czy na twoim weselu, czy na jakimś twoim przyjęciu, czy gdziekolwiek, co ty organizujesz, powinni czuć się dobrze i bawić dobrze. No i dobry gospodarz chciałby, aby goście czuli się na nim dobrze, tak czy nie tak? No i na przykład na tym weselu, no już abstrahując od tego alkoholu, Bogdan, no, świeżo upieczony małżonek Jolaśki, no fanatyk mięsa, on bez mięsa to nie zeżre. No i no normalnie kurczaka, łódek na weselu, na daniu głównym dać, albo devolaje. Jakie ryby, jakie wege, jakie srege? Żadne wege, no. Każdy ma żreć łódko z kurczaka. Żadnych wegańskich potraw. Nie pasuje? To o wodzie i suchym chlebie, a chleba to też nie wiem, czy weganie mogą, no. Trudno. Niech o samej wodzie z kranu normalnie całe wesele przetupta. No nie, jak ktoś tam ma jakieś czy problemy zdrowotne, czy nie je mięsa, czy jakieś tam wege, no to też tam zgłosi komuś do jedzenia. Ja też uważam, że to może być lekko też czasami problematyczne, że ktoś teraz jest wege, a za 28 godzin nie będzie wege, bo już to może będzie mniej modne, albo złamie się na kepsie po pijaku. Abstrahując od tego, no jest wege, no uszanujmy tego, że gość nie je mięsa. No wesele to tam jeszcze pal licho, ale nie wiem, zapraszasz do siebie do domu kogoś. No i wiesz, że ta osoba na przykład to dziewczyna twojego kumpla nie je mięsa. No to nie będziesz jej na siłę wpychał łódka z kurczaka, tylko może pomyślisz, nie wiem, zapytasz, zobaczysz w internecie, co to takie weganin je i tam kupisz jakiś tam, o nie wiem, ziarek, czy tam jakiejś zieleniny i niech sobie tam wtrążala jak lubi. No po co kogoś na siłę zmuszać? W drugą stronę analogiczna sytuacja. Zapraszasz na meczyk, o, na meczyk elegancko, gra reprezentacja albo jakaś tam Liga Mistrzów, zapraszasz o paru ziomków, może z dziewczynami, chodźcie, obejrzymy sobie meczyk. No, zapraszam na piwko i pizzę. O, super. No i sobie tak to wziąłeś do serca, że to akurat na piwo jest, że nakupiłeś 14 zgrzewek piwa, parę paczek chipsów i zamówiłeś kilka pizz, no i pita. Ale nie ma innego picia. Oprócz tej wody z kibla albo tam z kranu, To nie ma nic innego do picia. Nie pomyślałeś o innych, że może ktoś jest na lekach, może ktoś nie pije alkoholu, może sobie ktoś ćwiczy, dba o linię i on teraz jest fit, on nie będzie pił, a może ktoś po prostu prowadzi i nie wiem, napiłby się pół szklanki coli, ale nie, bo ty nakazałeś, że to jest wyjście na piwo. I przyjąłeś sobie za zasadę tego wieczoru, że każdy ma przyjąć pełnoprocentowego harnasia. Kumacie, o co chodzi? I to nie chodzi mi o to, żeby lizać każdemu tyłek, że o, on lubi awokado, to ja rano pójdę na targ, kupię mu jakieś guacamole, zrobię, żeby se tam chleba posmarował, bo jest wege. To już nie chodzi o takie coś, tylko chodzi o to, czy chcesz, żeby twoi goście na twojej imprezie bawili się dobrze. Ale to nie tylko pożywienie na weselu jest problematyczne. Słuchajcie tego. Teraz ludzie ze wsi, co przyjadą sobie na chwilę do Warszawy, oni są bardziej warszawscy niż warszawiacy. I on potem jedzie wyprawiać pod Włodawą wesele. I on wpada i: nie, na moim weselu nie będzie disco polów. Puh, weźcie, to wioska. To jest wioska. Kupił na bazarze mokasyny, poszedł dwa razy na Mazowiecką popić drinka, posłuchał klubowej muzyki i on mówi: nie, disco polo na weselu jest passé. No ale passé jest może dla ciebie, ale 3/4 twojej rodziny i 98% twoich podpitych wujasów będzie mordowało gościa, który jest na DJ-ce, chociaż ja to wolę orkiestrę staropolską i orkiestra nie, bo ma zakaz disco polo, oni grają tylko klubik. Widziałem osobiście taką sytuację, ale też mam wielu znajomych, którzy akurat robią w branży weselnej i opowiadali mi o takich sytuacjach, że był zakaz disco polo, ale pielgrzymki do nich chodzili, że to nie da się do tego bawić, zagraj mnie tu jesteś szalona, albo dej mnie tą noc. No i oni: nie, nie możemy, nie możemy. Aż w końcu, na przykład po 2-3 godzinach, pan młody przyszedł i powiedział: dobra, graj ta disco polo i wesele się zaczęło. No bo nie, no bo najpierw chciał zrobić, no ja nie wiem, może soplicowo jakieś ze swojego wesela, bo on myślał, że on wyżej sra niż dupę ma. I ja rozumiem, na weselu najpiękniejszy dzień w życiu. No ale myślicie, że na weselu 100% osób dynksuje alkohol? Bo chyba nie. Jest pewnie parę osób, co jest na lekach, po jakimś może zabiegu, po właśnie operacji, po ciężkiej chorobie. Ktoś kieruje przecież na to wesele, ktoś może nie, bo ma jakieś tam obowiązki. Kto chce, kto może, sobie dziabnie. A kto nie chce, ten nie. Czy to nie jest najnormalniejsze w świecie wybór? Ogólnie uważam, że wesele bezalkoholowe to jest jeden fajny, śmieszny, chyba najśmieszniejszy pretekst na przyoszczędzeniu paru złotych przy organizowaniu imprezy. A czemu na weselu są ze dwie zupki? Chodzą panie z tacką, komu rosołek, komu flaki. Ja rosołek, a ja to flaczki. Bo dajesz wybór. Czemu nie powiesz, nie, wszyscy szczawiową?
Mój chłop uwielbia szczawiową, wszyscy będą szczawiówkę żarli. No, a co to? I nie zrozumcie mnie źle. Ja też taki jestem poniekąd, że jakby mi ktoś tak coś się zaczął rzucać do mnie, czy coś ten, że o, to, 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 to. Ja powiedział, nie pasuje ci to, do widzenia. Ja ci tutaj pistoletu przy głowie nie trzymam, żebyś ty się bawił tutaj u mnie. Ale z drugiej strony każdy, prawie każdy, kto wyprawia jakąś imprezę, wesele, urodziny, cokolwiek, chciałby, żeby to było fajne, żeby to potem ktoś obejrzy kasetę. Ktoś obejrzy, jakieś ciotki pooglądają sobie po niedzielnym obiedzie. O, Marcinek i Justynka się tutaj nam przywieźli nam kasetkę z wesela. Może obejrzymy po obiadku, do kawki, do herbatki, do ciasteczka. Ja ukroję. No to szczerze, to myślę, że połowę gości powiedział, a ja to nie chcę tego oglądać, ja to chcę w ogóle zapomnieć, że ja byłem na takim weselichu. Pożałowali mnie na wódce, zrobili jakieś o, disco polo nie było, to jeszcze nie było alkoholu, nie było do czego tańczyć, jakieś klubowe muzykę, to na co ja mam to oglądać? Potem przy świątecznym stole ktoś powie, chyba jedno z gorszych wesel, na jakich ja byłem. Ktoś się popłacze, komuś będzie przykro. No a dlaczego ci będzie przykro? To jest twój wybór, żeby zostać ocenionym. I moi drodzy, to nie jest tak, że ja namawiam do alkoholu albo odradzam tego alkoholu. Powiem wam jedno. Róbmy sobie co chcemy, ale najważniejszy jest wybór i możliwość, bo tak jak mówię, będzie stał alkohol na weselach, to wcale nie znaczy, że każdy już ma obowiązek po niego sięgnąć. Ktoś weźmie go mniej, ktoś trochę więcej, ktoś za dużo, a ktoś wcale. Chodzi o to, aby każdy dobrze się bawił. Moi drodzy, dzięki bardzo. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Pewnie parę osób z was mnie zhejtuje. Trochę pewnie pochwali, a trochę pewnie coś jeszcze doda od siebie. I to jest w tym wszystkim najpiękniejsze, że każdy ma swoje zdanie, a zdanie jest jak gacie, czyli każdy ma swoje. Masło maślane. Moi drodzy, oczywiście kto jeszcze mnie nie subskrybuje, zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału. Kto jeszcze nie dał łapki w górę, zachęcam serdecznie dać łapkę w górę pod tym filmikiem. Żegnam Was serdecznie, do następnego odcinku, trzymajcie się. O, jeszcze się łapeczka odbiła. Hej!